Siemka kochani, czyżby relaks w ogrodzie? Otóż nie. Pracujemy na pełnych obrotach, bo już w poniedziałek odpalamy listy startowe do naszej drugiej imprezy Precision and Speed Rally Team, czyli drugi KJS o nazwie Rally Suszec. Zanim 1 września odpalimy listy zgłoszeniowe, kilka najważniejszych informacji. Czego możecie się spodziewać 18 października podczas naszej drugiej imprezy Precision and Speed Rally Team? Na pewno doskonałej zabawy i świetnej atmosfery. Szybkiego, technicznego, asfaltowego odcinka o długości 2-3 km pokonywanego aż pięciokrotnie. Będą szykany, czy będzie beczka, zobaczymy 18 października. Elektroniczny pomiar czasu. Czy musicie mieć samochód przygotowany do motosportu? Absolutnie nie, ale możecie. Czy możecie wystartować samochodem zupełnie seryjnym? Jak najbardziej tak. Czy samochód musi być zarejestrowany, posiadać tablice rejestracyjne, ubezpieczenie itd.? Absolutnie nie. Kochani, bez względu na to, czy będziecie startowali samochodem przygotowanym do motosportu, czy samochodem cywilnym, najważniejsze, co musicie posiadać, bez czego nie wyjedziecie na odcinek, to oczywiście jest kask bezpieczeństwa. W samochodzie fajnie, jakby się znalazła też gaśnica i to są dwa podstawowe elementy wyposażenia każdego samochodu, który ma zamiar wziąć udział w naszej imprezie 18 października. 18 października, drugi KJS Rally Suszec. Widzimy się na parkingu po byłej kopalni KWK Krupiński. Szykujcie fury, nie może was tam zabraknąć. Do zobaczenia. Pamiętajcie, już w poniedziałek 1 września ruszają zapisy. Lista jest ograniczona, ilość miejsc jest ograniczona. Także wpisujcie, zapisujcie i widzimy się 18 października na drugim KJS Rally Suszec. A ja pędzę na OS-a. Do zobaczenia!